Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego, piętnasta pięćdziesiąt sześć jest opublikowano, siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czternasta dwadzieścia cztery ed. Ważne części samochodu, takie jak silnik i skrzynia biegów, wymagają dobrego smarowania. Bez użycia odpowiedniego oleju mogą one ulec poważnemu uszkodzeniu, dlatego zaleca się stosowanie oleju zalecanego przez producenta. Wiele osób myli jednak olej przekładniowy z olejem silnikowym. W rzeczywistości zdarzają się przypadki, w których ludzie wlewają olej silnikowy do skrzyni biegów, myśląc, że to to samo, co powoduje poważne uszkodzenia części składających się na skrzynię biegów. W tym artykule wyjaśnimy różnicę między tymi dwoma olejami, aby uniknąć nieporozumień. Czym jest olej przekładniowy? Olej przekładniowy, znany również jako olej do skrzyni biegów, jest środkiem smarnym używanym do utrzymania płynnej pracy przekładni samochodu. Skrzynia biegów jest odpowiedzialna za przenoszenie mocy z silnika na koła i robi to za pomocą szeregu kół zębatych. Przekładnie te muszą być smarowane, aby zapobiec tarciu i zużyciu, w czym pomaga olej przekładniowy. Olej przekładniowy jest zwykle gęstszy niż olej silnikowy i zawiera dodatki zaprojektowane specjalnie w celu ochrony kół zębatych we wszystkich częściach skrzyni biegów. Musi być również w stanie wytrzymać wysokie temperatury i ciśnienia, ponieważ skrzynia biegów może się bardzo nagrzewać podczas pracy. Czym jest olej silnikowy? Z drugiej strony, olej silnikowy jest środkiem smarnym używanym do utrzymania płynnej pracy ruchomych części silnika samochodu. Silnik składa się z wielu różnych elementów, w tym tłoków, wałów korbowych i wałków rozrządu, z których wszystkie muszą być smarowane, aby zapobiec tarciu i zużyciu. Olej silnikowy jest zwykle bardziej rozcieńczony niż olej przekładniowy i zawiera dodatki zaprojektowane specjalnie w celu ochrony ruchomych części silnika. Musi być również w stanie wytrzymać wysokie temperatury i ciśnienia, ponieważ silnik może się bardzo nagrzewać podczas pracy. Różnice między tymi dwoma środkami smarnymi, chociaż zarówno olej przekładniowy, jak i silnikowy są przeznaczone do smarowania ruchomych części, istnieją między nimi pewne kluczowe różnice. Funkcja: olej przekładniowy służy do smarowania kół zębatych w skrzyni biegów samochodu, podczas gdy olej silnikowy służy do smarowania ruchomych części silnika samochodu. Lepkość. Olej przekładniowy jest zwykle gęstszy niż olej silnikowy, ponieważ musi być w stanie wytrzymać wysokie ciśnienia i temperatury w skrzyni biegów. Dodatki. Oba rodzaje olejów zawierają dodatki, ale ich formuła różni się od siebie. Olej przekładniowy zawiera dodatki zaprojektowane specjalnie w celu ochrony przekładni, podczas gdy olej silnikowy zawiera dodatki zaprojektowane specjalnie w celu ochrony ruchomych części silnika. Kolor. Olej przekładniowy jest zwykle koloru czerwonego, podczas gdy olej silnikowy jest zwykle bursztynowy lub brązowy. Istotna różnica polega na dodatkach. Olej przekładniowy wymaga większej ochrony przed ekstremalnym ciśnieniem, a olej silnikowy musi zwalczać między innymi skutki temperatury i spalania, tworzenia się kwasów, szlamu z zewnętrznego sprężania powietrza. Podsumowując, zrozumienie różnic między tymi dwoma płynami może pomóc w utrzymaniu płynnej pracy samochodu przez wiele lat. Może Cię zainteresować, dlaczego warto sprawdzać olej przekładniowy przy włączonym silniku? Czy olej przekładniowy w moim samochodzie wymaga wymiany? Dlaczego wymiana oleju w automatycznej skrzyni biegów może pogorszyć jej działanie? Jaka gramatura oleju silnikowego jest najlepsza dla mojego samochodu? Oznaki, że samochód nie ma odpowiedniego oleju silnikowego.